Wyobraź sobie, że znajdujesz się w czasach, w których tajemnicze przepowiednie budzą zarówno trwogę, jak i nadzieję. Czy wierzysz, że Polska stoi na skraju wydarzeń, które mogą na zawsze odmienić jej losy? Dziś podzielimy się z Tobą poruszającą wizją, która przemawia do serc i sumień, a na końcu tego nagrania usłyszysz najważniejsze przesłanie, które może zmienić Twoje życie i życie Twojej rodziny. Witajcie, drodzy bracia i siostry. Pokój Pana Jezusa Chrystusa niech będzie z Wami wszystkimi. Z serca życzę Wam błogosławieństwa, pokoju i zwycięstwa w każdej dziedzinie Waszego życia. Nazywam się Chodzenie z Bogiem, a to jest nasz kanał, na którym zgłębiamy niezwykłe tajemnice wiary i Bożego działania w historii ludzkości. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, proszę, zasubskrybuj nasz kanał Chodzenie z Bogiem, zostaw łapkę w górę i podziel się tym nagraniem ze swoimi bliskimi. Obiecuję, że to, co dziś usłyszysz, może głęboko wpłynąć na Twoje spojrzenie na świat i na przyszłość naszej ojczyzny. Zanim przejdziemy do głównej części, zapraszam Cię do wspólnej modlitwy. Podnieś ręce, zamknij oczy i skup się na Bogu. Panie Boże Wszechmogący, prosimy Cię, pobłogosław każdego, kto ogląda to nagranie. Dotknij ich serc, obdarz ich mądrością i pokojem. Otwórz nasze umysły na zrozumienie Twojego słowa i Twojej woli. Panie, prowadź nas, abyśmy w każdej sytuacji odnajdywali Twoją obecność i ufali Twoim planom. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Przejdźmy teraz do tematu dzisiejszego nagrania. Polska, nasza ojczyzna, przez wieki była świadkiem niezwykłych wydarzeń, zarówno chwalebnych, jak i trudnych. Nie sposób nie zauważyć, że przez wieki towarzyszyła jej Boża opatrzność. Ale czy dzisiejsze czasy zwiastują coś więcej niż tylko zmiany polityczne, społeczne czy gospodarcze? Czy żyjemy w momencie, który otwiera drzwi do czegoś większego, głębszego, bardziej duchowego? Mistyczne przepowiednie, o których będziemy dziś mówić, wywołują w sercach ludzi zarówno niepokój, jak i poczucie pilności. Jedną z najbardziej poruszających wizji dla Polski jest ta, która mówi o duchowym przebudzeniu, ale także o wielkiej próbie, jaka może nas czekać. Zastanówmy się razem, co te przesłania mogą oznaczać dla nas jako narodu i jako jednostek. Czy jesteśmy gotowi, by odpowiedzieć na Boże wezwanie? Czy dostrzegamy znaki czasu? W proroctwach wielokrotnie podkreślano znaczenie modlitwy i nawrócenia. W Ewangelii według Mateusza w rozdziale 24, wersety 6 do 8, Jezus mówi: Będziecie słyszeć o wojnach i pogłoskach wojennych. Uważajcie, abyście się nie trwożyli. Musi się to stać, ale to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciwko narodowi i królestwo przeciwko królestwu. Będą głody i trzęsienia ziemi miejscami. Lecz to wszystko jest początkiem boleści. Czy te słowa nie są ostrzeżeniem również dla nas? Zatrzymajmy się na chwilę i pomyślmy, co one oznaczają. Czy nasze codzienne życie odzwierciedla wiarę, którą wyznajemy? Czy jesteśmy narodem, który potrafi zwrócić się do Boga w pokorze i z prośbą o przebaczenie?
Podziel się swoją refleksją w komentarzach, bo Twoje zdanie ma znaczenie. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz: jestem gotowy słuchać głosu Pana. Czytajmy dalej znaki i starajmy się zrozumieć, co mogą one oznaczać dla Polski. W kolejnych minutach zgłębimy wizje, które wskazują na czas oczyszczenia, ale także wielkiej łaski. Proszę, pozostań ze mną, bo to, co usłyszysz w dalszej części, może odmienić Twoje serce. Polska, kraj o głębokich korzeniach chrześcijańskich, była wielokrotnie nazywana przedmurzem chrześcijaństwa. Czy zatem to przypadek, że przepowiednie dotyczące przyszłości świata często wspominają o naszym narodzie? Dziś zanurzymy się głębiej w tajemnicze wizje, które mogą nas przygotować na nadchodzące wydarzenia. Mistyczne przesłania mówią o Polsce jako o miejscu duchowego odrodzenia, ale również jako o narodzie, który czeka wielka próba. Co to oznacza? W jednej z najbardziej poruszających wizji usłyszeć możemy o świetlistym płomieniu, który wyjdzie z Polski, rozświetlając mroki Europy. To symbol duchowego przebudzenia, które według mistyków ma się rozpocząć w sercach Polaków. Ale ta wizja niesie również ostrzeżenie. Zanim nadejdzie czas łaski, Polska przejdzie przez ciemną dolinę. Czy jesteśmy gotowi, aby stawić czoła tym wyzwaniom? Czy zdołamy zachować wiarę, jedność i siłę ducha w obliczu trudności? Przypomnijmy sobie słowa świętej Faustyny Kowalskiej, naszej rodaczki, której dzienniczek stał się przesłaniem miłosierdzia na całym świecie. W jednej z wizji Jezus powiedział: Polskę szczególnie umiłowałem, a jeśli posłuszna będzie woli mojej, wywyższę ją w potędze i świętości. Z niej wyjdzie iskra, która przygotuje świat na ostateczne przyjście moje. To wezwanie do nas wszystkich, abyśmy żyli w zgodzie z Bożymi przykazaniami i stali się narzędziem Jego woli. Wielu współczesnych mistyków ostrzega jednak, że Polska może stanąć przed próbą, której celem będzie oczyszczenie dusz i powrót do korzeni wiary. Wizje te mówią o wydarzeniach, które wywołają wstrząs w sercach ludzi, zmuszając ich do zadania sobie kluczowych pytań: dokąd zmierzam? Na czym opieram swoje życie? Czy jestem gotowy na spotkanie z Bogiem? Wielką nadzieję niosą również przesłania Matki Bożej, które pojawiają się w różnych zakątkach świata, w tym także w Polsce. Maryja wielokrotnie nawoływała do pokuty, modlitwy różańcowej i zawierzenia jej niepokalanemu sercu. Jej orędzie jest jasne. Tylko modlitwa i nawrócenie mogą uchronić świat przed katastrofami. Nie bójcie się, moje dzieci, mówi Matka Boża. Jeśli pozostaniecie wierni, moje serce zatriumfuje. Bracia i siostry, to jest czas, by się zatrzymać i spojrzeć w głąb swojego serca. Czy widzisz tam miejsce na Boga? Czy czujesz, że Polska może stać się tą iskrą, o której mówił Jezus? To wezwanie do każdego z nas, aby stać się częścią duchowego odrodzenia naszego narodu. W kolejnym segmencie porozmawiamy o tym, jak możemy przygotować się na nadchodzące wydarzenia i co zrobić, by odpowiedzieć na wezwanie Boga.
Pozostań ze mną i pamiętaj, aby zasubskrybować kanał, bo to dopiero początek tej niezwykłej opowieści. Napisz w komentarzu: Polska jest gotowa na triumf wiary, jeśli czujesz, że razem możemy dokonać wielkich rzeczy. W obliczu zapowiadanych wydarzeń stajemy przed pytaniem, co możemy zrobić, aby być gotowi na to, co nadejdzie? Mistycy, święci i wizjonerzy podkreślają znaczenie duchowego przygotowania, które zaczyna się od nawrócenia serca. Nie chodzi tylko o formalne rytuały, ale o głęboką przemianę, która pozwala nam żyć w jedności z Bogiem. To czas, aby odnowić naszą relację z Chrystusem, otworzyć się na Jego miłosierdzie i przyjąć Jego łaskę. Jednym z kluczowych narzędzi, które daje nam Kościół, jest sakrament pokuty i pojednania. Jezus w Ewangelii według Jana w 20 rozdziale, w wersetach 22 i 23 mówi do apostołów: Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, którym zatrzymacie, są im zatrzymane. To wielki dar, który pozwala nam rozpocząć na nowo. Czy korzystasz z tej możliwości? Czy otwierasz swoje serce na łaskę przebaczenia? Kolejnym krokiem jest modlitwa, która jest naszym duchowym oddechem. W momentach próby i niepewności modlitwa staje się kotwicą, która trzyma nas blisko Boga. Matka Boża w wielu swoich objawieniach, od Fatimy po Medjugorje, wzywała do modlitwy różańcowej. Ten prosty, ale potężny akt wiary może stać się źródłem pokoju i siły dla każdej rodziny. Jak mówi święty Jan Paweł II, różaniec to modlitwa, która niesie nas przed oblicze Maryi, a przez nią do Jezusa. Nie zapominajmy także o wspólnocie. Kościół jest naszym duchowym domem, miejscem, w którym możemy znaleźć wsparcie, pociechę i przewodnictwo. W czasach chaosu i zamętu wspólnota wierzących staje się światłem, które pomaga nam iść naprzód. Czy jesteś częścią wspólnoty? Czy masz wokół siebie ludzi, którzy pomogą ci wzrastać w wierze? Jednak przygotowanie duchowe to nie tylko kwestia osobistej modlitwy i sakramentów. To także nasze codzienne wybory i postawy. Czy żyjemy zgodnie z Ewangelią? Czy jesteśmy świadkami Chrystusa w naszym otoczeniu? Święty Paweł w liście do Rzymian w 12 rozdziale, w wersecie 2 mówi: Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża. Przygotowanie na przyszłość, o której mówią mistycy, nie polega na strachu czy panice, ale na zaufaniu Bogu i życiu w zgodzie z Jego wolą. To czas, aby każdy z nas zadał sobie pytanie, czy jestem gotowy. To nie jest tylko pytanie o naszą osobistą wiarę, ale także o to, jak wspieramy innych w ich drodze do Boga. W następnym segmencie opowiemy o konkretnych znakach, które wskazują na nadchodzące wydarzenia i jak możemy je rozpoznać w świetle Słowa Bożego. Jeśli oglądasz ten materiał i czujesz, że ten przekaz jest dla ciebie ważny, napisz w komentarzu: Ufamy Bożemu miłosierdziu i podziel się tym filmem z innymi.
Bracia i siostry, teraz zagłębimy się w znaki, które według proroków i mistyków mają zwiastować nadchodzące wydarzenia. Czy jesteście gotowi, aby usłyszeć, co niebo stara się nam przekazać? Jezus w Ewangelii według Mateusza w 24 rozdziale w wersetach od 6 do 8 ostrzega: Będziecie słyszeć o wojnach i pogłoskach wojennych. Uważajcie, abyście się nie trwożyli, bo to musi się stać. Powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Będą głody i trzęsienia ziemi w różnych miejscach. Lecz to wszystko jest dopiero początkiem boleści. Mistycy mówią o serii wydarzeń, które zmienią świat, w tym o kryzysach ekonomicznych, klęskach żywiołowych i wzrastającej bezbożności. Czyż nie widzimy tego już teraz? Coraz więcej osób oddala się od Boga, a wartości chrześcijańskie są wyśmiewane i marginalizowane. To czas, w którym każdy z nas musi być strażnikiem wiary w swoim domu i w swoim sercu. Maryja, Matka Boża, wielokrotnie ostrzegała świat. W Fatimie prosiła o modlitwę, pokutę i zawierzenie jej niepokalanemu sercu. W Medjugorje mówiła o nadchodzących trudnych czasach, ale zawsze podkreślała, że modlitwa i post mogą zmienić losy świata. Czy traktujemy te wezwania poważnie? Jednym z najbardziej wymownych znaków jest zamęt moralny, który wdziera się do społeczeństwa. Prorok Izajasz w 5 rozdziale w 20 wersecie mówi: Biada tym, którzy zło nazywają dobrem, a dobro złem, którzy zamieniają ciemność na światło, a światło na ciemność. Czyż nie jest to obraz naszych czasów? Prawda staje się względna, a zło coraz częściej przybiera formę dobra. Ziemia także zdaje się wołać. Trzęsienia ziemi, pożary, huragany, wszystko to przypomina nam, jak kruche jest nasze życie. W księdze proroka Joela, w drugim rozdziale, w wersetach od 30 do 31, Bóg mówi: I uczynię znaki na niebie i na ziemi, krew i ogień oraz słupy dymu. Słońce zamieni się w ciemność, a księżyc w krew, zanim nadejdzie wielki i straszny dzień Pana. Czy rozpoznajemy te znaki wokół nas? Nie chodzi jednak o to, aby żyć w strachu. Jezus wzywa nas do czujności i zaufania. W Ewangelii według Łukasza w 21 rozdziale, w wersecie 28 mówi: A gdy to się zacznie dziać, wyprostujcie się i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. To nie czas na panikę, ale na pogłębienie naszej relacji z Bogiem. Zapraszam was teraz do refleksji. Jakie znaki dostrzegacie w swoim życiu? Czy odczuwacie, że Bóg wzywa was do większej gorliwości? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach, abyśmy mogli wspólnie budować wspólnotę wiary. Jeśli oglądasz ten materiał, zapisz w komentarzu: Jezu, ufam Tobie i podziel się tym filmem z bliskimi, aby dotarło ono do jak największej liczby osób. W ostatniej części opowiemy o tym, co każdy z nas może zrobić, aby nie tylko przetrwać, ale także wzrastać duchowo w tych trudnych czasach. Nie odchodźcie, bo najważniejsze przesłanie dopiero przed nami.